Dzień dobry wszystkim. Już w najbliższą e, sobotę trzynastego grudnia spotykamy się w Krakowie e, i stacjonarnie, i też online, więc wszystkich zapraszam na warsztat o pieniądzach. Dlaczego ten pieniądz nie płynie? E, I tak jak w poprzednich rolkach opowiadałam o tym, skąd te różnego rodzaju blokady u nas się e, pojawiają, no to wynika to i z naszych historii w ogóle rodzinnych, i z tego, co się w ogóle z nami dzieje w naszym życiu, naszych decyzji, naszych relacji i naszych relacji ze samych sobą, samymi sobą. Natomiast jest jeszcze jedno podłoże, które dotyczy różnych miejsc, w których mieszkamy. Jeśli teraz przychodzą klienci i się pytają, czy będzie wojna, czy inwestować, co robić w ogóle dalej, to y, odpowiedzi myślę, że znajdą się po prostu y, właśnie na tym warsztacie, dlatego że pole zbiorowe, które wtedy stworzymy, da odpowiedzi na wiele pytań, które Was w ogóle interesują. Co więcej, ten nasz warsztat nie będzie wykładem, gdzie będziemy sobie opowiadać o swoich mądrościach, co wiemy, a czego nie wiemy, a będzie bardziej w formie po prostu konkretnej pracy z ludźmi i przy konkretnych w ogóle tematach. I na warsztatach i w ogóle tego typu w ogóle pracach nigdy nie zdarza się, aby cokolwiek było przypadkowego lub ktokolwiek był w ogóle przypadkowy. Tematy się ze sobą łączą, więc nawet osoby, które nie będą e, uczestniczyć, będą na przykład online albo będą z nami na sali, ale nie będą się jakoś włączać specjalnie w proces, to i tak tematy, które się pojawią, będą ich w jakikolwiek sposób e, dotyczyć, pośrednio albo i bezpośrednio. Natomiast w ostatnim czasie jeszcze wynikła jeszcze jedna sprawa związana w ogóle z pieniędzmi. Dotyczy to w ogóle miejsca, w którym mieszkamy. I jeśli klienci do mnie w ogóle dzwonią albo przychodzą i mówią, że y, mają problemy z zarabianiem pieniędzy, z rozwojem, okazuje się, że dane miejsca, y, gdzie mieszkają, do nich w ogóle nie pasują, nie są y, z nimi w ogóle zharmonizowane energetycznie. Może to dotyczyć też miejsc, w których mieszkają stricte domu, ziemi, okolicy, dzielnicy, ale też i miasta lub danego kraju. Jeśli weźmiemy pod uwagę na przykład Kraków, gdzie na przestrzeni wielu wieków było bardzo dużo różnego rodzaju w ogóle zaraz. Była dżuma, był tyfus, była grypa hiszpanka, była cholera też, która też wyszła, jest powiązana w ogóle z energią wody bardzo mocno. No i ostatni w ogóle COVID, do tego różnego rodzaju najazdy i podboje, to też stworzyło w ogóle energię, która blokuje w ogóle mieszkańców Krakowa. I często się mówi, że Kraków jest ciężkim w ogóle miejscem do inwestowania, do dogadywania się, do prowadzenia w ogóle interesów. Już łatwiej idzie w Warszawie, w Gdańsku lub we Wrocławiu. A tutaj jest, natomiast tutaj jest taka silna energia lęku o pieniądz. I takie główne przekonania, które wyszły w ogóle z pracy w sobotę dotyczące w ogóle Krakowa, które też dotyczą y, ludzi mieszkających w Krakowie, to przede wszystkim lęk przed utratą, że może coś się wydarzyć takiego, że stracimy w ogóle wszystko. Więc jest to gromadzenie tych pieniędzy. A pieniądz jest energią, która płynie, więc ona nie może być gromadzona, nie może być gromadzona na czarną godzinę, bo wtedy ten pieniądz zaczyna być coraz w ogóle mniejszy i mogą się też pojawiać różnego rodzaju inne wydatki, które będą nagle ważniejsze niż to, co po prostu mamy, więc łatwo przyszło, a jeszcze łatwiej wyszło. Kolejny, yy, kolejne takie przekonanie to pieniądz jest nietrwały, czyli właśnie to, co mówię, że pojawia się i znika, albo w ogóle jego wartość nie oddaje tego, czego po prostu potrzebujemy, nie starcza nam na wszystko. Kolejne przekonanie to zaraz przyjdzie strata i to są właśnie te lęki, że może przyjść coś większego, że może przyjść jakaś wojna, może przyjść w ogóle jakaś choroba, czy u nas w ogóle w rodzinie, czy na jakimś poziomie w ogóle większym. Może przyjść też jakaś w ogóle sytuacja, gdzie nie wiem, czy urząd skarbowy, czy są będą jakieś inne w ogóle ważniejsze płatności, albo nagła spłata kredytu, no i nagle ten pieniądz, co był, to już po prostu znika. Kolejne przekonanie, trzeba go chować, czyli to jest to właśnie gromadzenie na czarną godzinę, odkładanie, to też niczego po prostu nie wnosi, dlatego że pieniądze nie są naszą energią. Pieniądz jest czymś materialnym, co przychodzi i wychodzi, więc to powinno w ogóle płynąć. Ale celem tego warsztatu jest to, że jeśli pieniądz przychodzi, to umiemy go w ogóle pomnażać i też przychodzą różnego rodzaju okazje, które pomogą nam po prostu pomnażać ten pieniądz. I ostatnie przekonanie, lepiej mieć mało, ale stabilnie. I to myślę, że to jest energia, która chyba najbardziej w ogóle oddaje i przekonanie, które oddaje w ogóle to, co jest też w Krakowie, że nie ma porwania się tutaj na coś, co jest na bardzo wysokim C. Jest takie middle, takie w ogóle wyśrodkowane. To też wynika w ogóle z zazdrości i z zawiści, że jeśli ktoś ma po prostu dużo, to może być o coś posądzony, może mieć z tego powodu problemy lub może przykuć na tyle w ogóle uwagę, że można po prostu stracić. Więc z tymi przekonaniami, z tymi energiami miejsc i to bez względu na to, czy będziemy tutaj mówić o Londynie, czy będziemy tutaj mówić o Warszawie, Gdańsku, Wejherowie, czy innych miejscach, w których się w ogóle zgłaszacie, to serdecznie Was zapraszam, żeby uzdrowić w ogóle tą energię już po prostu kolektywnie i popracować nad swoimi przekonaniami, swoim po prostu widzeniem pieniądza. Pieniądz jest, mówi się, że pieniądze są nic nie warte. Nieprawda, pieniądz jest wartością. Pierwsze co w życiu, jak nam się pieniądz nie układa, to znaczy, że coś się dzieje w ogóle z nami. To jest taka pierwsza w ogóle oznaka, zmian, że, one, że pieniądz potrzebuje jakiegoś uzdrowienia, ta energia w ogóle obfitości w nas. Na co go wydajemy, w co go inwestujemy, czy to jest w zgodzie dla nas, z nami, z naszymi w ogóle bliskimi, czy to będzie nam w czymkolwiek w ogóle pomagać. Więc temat, temat rzeka, zapraszamy, Magda, Ania i ja, w tą sobotę Kraków, ulica Kraszewskiego dwa przez dwa, Studio Kolorów. Zapraszamy stacjonarnie wszystkich do pracy, natomiast osoby, które będą się chciały z nami łączyć z innych miejsc w Polsce i za granicą, zapraszamy online. I tutaj będzie Magda zbierać zapisy, zaraz wszystko będzie napisane pod rolką. Eee, I będzie można uczestniczyć od godziny dziesiątej i tutaj była prośba, żeby skrócić do godziny osiemnastej, więc będziemy się starać wylądować do godziny osiemnastej w tych naszych pracach. Będą też przerwy, będzie też jedzenie, więc będzie nam bardzo miło Was gościć. Temat obfitości jest to temat nasz wspólny. Jeśli Wy jesteście obfici, to my jesteśmy też obfite, więc wzajemnie się wspierajmy w tych dążeniach. Wszystkiego dobrego, a szczególnie przed świętami. Niech ten pieniądz płynie i cieszy. I do zobaczenia.